Jakie masz doświadczenia z OB i ze świadomym snem? Nigdy w stanie OB nie byłem takiego, no, że po prostu już byłem w OB, ale wiem, że mam do tego jakieś predyspozycje. Ja się bardzo boję przejść do, bo podobno jest taki moment bardzo straszliwy, jak przechodzisz przez tą barierę i się wychodzisz po prostu z tego ciała, tak jakby. Jest on strasznie, <laughs> strasznie straszliwy. No po prostu jest przerażający. I ja kiedyś byłem do tego w tym momencie, jestem tego na 100% pewien, bo pamiętam, jak właśnie we śnie czuję się tak, jakby mnie ciągnęło gdzieś, no nie? I mówię, a chuj, i zwykle się powstrzymywałem, ja mówię, a chuj, oddam się temu pierwszy raz w życiu. I wjebało mnie jeszcze dalej i poczułem, że jestem już przy tej <laughs> granicy tego całego rozpierdolu i usłyszałem tak przeraźliwy ryk, wrzask, krzyk, głęboki, mroczny, przerażający głos po prostu. I się przeraziłem i mówię, o nie, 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 wypierdalam. I tak się skończyło moje zetknięcie, kurwa, z bazą. <laughs> Zetknięcie z granicą. Nie wiem, może to była naukowska. Tak czy inaczej, to było grube i bardzo często, bardzo często mam paraliże senne na przykład, tego typu opcje, tylko nauczyłem się już z nich szybko wychodzić. Bardzo często mam paraliże senne i polecam, jak ktoś ma i się boi tych paraliży, to możecie się na początku uczyć skupiać, jak nie możecie się po prostu obudzić, a wiecie, że już kurwa jesteście obudzeni, <laughs> to się skupiajcie na końcówkach palcy, takie rzeczy. Ja już to robię trochę inaczej, ale potrafię naprawdę sprawnie wychodzić z tych paraliży. No i te paraliże też, mówię o tym dlatego, że te paraliże też ponoć są gdzieś tam związane z tym OB i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, często mam też stany <laughs> hipnagogiczne, <laughs> tak to się chyba mówi, hipnagogiczne, znaczy omamy, przepraszam, omamy hipnagogiczne, nie? Że zaraz przed zaśnięciem wpierdala mi się taki halucynogenny koszmar na wpół jawie. <laughs> I się czuję, jakby mój mózg był zalany w ogóle DMT. Jakby szyszynka zaczęła go pochłaniać, ale to jeszcze nie jest sen, tylko coś kompletnie pojebanego. No także o tym można by gadać i gadać. <clears throat> No tak, no paraliże senne są przerażające, bracie. <clears throat> Co jeszcze mogę powiedzieć?
Miałem myśl, tylko że gdzieś mi, kurczę, uciekła odnośnie jeszcze tych sennych sprawek. Aha, na początku w ogóle, jak byłem młodszy i sobie nie potrafiłem radzić z tymi paraliżami sennymi, to jedyne, co mogłem zrobić, to żeby dać jakiś bodziec do świata zewnętrznego, to po prostu uruchomić swoje struny głosowe. Nie mogłem mówić ani nic, ale na przykład mogłem zrobić mm, mm. <laughs> I to była moja jedyna szansa, żeby ktoś mnie na przykład pierdolnął w łeb, jak to usłyszał, i żeby mnie obudził, bo inaczej nie umiałem. <coughs> No i no tak. I nieraz mówi, jak był mój brat w pokoju, jak jeszcze z nim mieszkałem, czy w domu rodzinnym, czy gdzieś, to po prostu robiłem a on, kurwa, co jest? DEYS, DEYS, DEYS. O, jest! Jest Elliot, no niech wam powie. Niech wam powie, mój brachol. Tak było. Ej, ktoś tam powiedział, żebym się podgłosił. Ja jestem głośno. Ja tutaj na programie to mam wyjebane, stary, pod sufit. Weźcie mi to zweryfikujcie, bo koledze się chyba coś popierdoliło. 66, 66 złotych? Kurwa, czekajcie, bo nie widzę, co nam napisałeś. Dał napiwek Shadow Flower Request.